Szanowni drodzy goście, dzisiaj z ekranu, a nie bezpośrednio jak zwykle, pragnę Państwa serdecznie przywitać i życzyć bogatych wrażeń na 11. Forum Humanum Mazurkas. Głównemu bohaterowi tego spotkania, kochanemu panu Markowi Sewenowi, życzę długich lat życia i weny twórczej, jak dotychczas. Dzisiaj chciałabym przedstawić hiszpańskiego artystę malarza Miguela Platero. Wystawa w holach MCC Mazurkas jest drugą odsłoną jego twórczości. Chciałabym, żeby skupiła ona jeszcze większą i głębszą uwagę Państwa, dlatego przygotowaliśmy film z pracowni artysty, a do wystawy zostały dołożone nowe obrazy, których Państwo jeszcze nie widzieli, z polskim pejzażem jesiennym i zimowym.
Jednak faktura jest.
Tak.
To wszystko jest.
Ale ja nie robię w ogóle nic na tej materiale, ja tylko składam.
Tak.
Na przykład tej były oryginalne kolory, to miały jakieś pudełko, to były oryginalne litery były na taką opakowanie.
Tylko
Pragnę podziękować sponsorom i organizatorom Forum Humanum, że umożliwili w murach Centrum Konferencyjnego Mazurkas prezentację twórczości zagranicznego malarza, już czwartego z kolei. Wystawiali tu też chilijsko-meksykański artysta Alberto Texier, Australijka holenderskiego pochodzenia Manon Sur i Julia Myga, Rosjanka, zamieszkała od 30 lat w Polsce. Wbrew pozorom, artystom zamieszkałym na stałe w Polsce nie jest łatwo. Salony wystawiennicze i galerie są dla nich niedostępne. Nie są tak dobrze jak Polacy usytuowani społecznie i towarzysko, żeby tę dostępność zdobyć. A galeryści, nie będąc pewnymi, że na długo tu zostaną, nie widzą interesu w ich promowaniu. Artyści wybierają nasz kraj przeważnie z powodów osobistych lub rodzinnych. Tu zakładają swoje domy, tu rodzą się ich dzieci, tu pracują i płacą podatki.
Swoją twórczością i trochę innym spojrzeniem na sztukę ubogacają naszą kulturę. Uważam, że powinniśmy traktować zagranicznych artystów osiadłych w Polsce podobnie, jakbyśmy życzyli naszym artystom osiedlającym się za granicą. Ostatnio spodobała mi się wypowiedź w telewizji pewnej młodej Polki zamieszkałej w Szkocji, która bardzo identyfikowała się z nową ojczyzną. Powiedziała: od kiedy mieszkam tu na stałe, jestem traktowana nie jako Polka, ale jako Szkotka polskiego pochodzenia. Jest mi tu dobrze, jestem Szkotką. Od kiedy poznałam lepiej Miguela Platero, jego niezwykle ujmującą osobowość i jego talent, stał się on dla mnie Polakiem hiszpańskiego pochodzenia, a nie tylko Hiszpanem zamieszkałym w Polsce.
Realmente es algo que me motiva para empezar y para seguir y para seguir con el siguiente papel.
Zapewne Państwo już są po urlopach. Ja natomiast lecę do słonecznej Italii, by łapać uciekające lato.
Que nunca he estado distante.